Pamiętacie, jak chwilę temu opowiadałam Wam o niejakim Jonathanie Gerlachu, który został przyłapany na kradzieży ludzkich szczątków z cmentarza, a w swoim domu posiadał ponad sto różnych fragmentów? I jak widzicie, to jest jego Instagram, Dead Shit Daddy. Określa go jako konto edukacyjne, dokumentacja pochodzenia i kryminalistyczna ludzkich i zwierzęcych szczątków, a o sobie mówi jako o kuratorze okazów patologii i osteologii. Nazywa się wręcz księgowym zmarłych. Posiadał w swojej kolekcji naprawdę ogrom różnych, głównie czaszek ludzi i zwierząt, inne kości.
Ogrom. Innych.
Jak widzicie, niektóre wyjątkowe i naprawdę stare.
Ale.
Ale oprócz chwalenia się swoją kolekcją widzimy, że również oferował ich zakup. Często pojawia się u niego taki tajemniczy tekst: jeśli wiesz, to wiesz. Chwalił się też dużą ilością zamówień. Przy tym zdjęciu czaszki trzyletniego dziecka pisze na przykład, że przyszła ona pod jego opiekę, by być uhonorowaną i zachowaną. Ktoś w komentarzu z pochwały nad jego pracą powiedział, że można by go określić archeologiem. E, nie, nie, nie. I mówię to jako archeolog z wykształcenia. To jest zwykła, podła hiena cmentarna i kradzież. Ludzkie szczątki w ogóle są bardzo drażliwym i wrażliwym, e, tematem, nie mówiąc już o tym, jak dokładnym prawem jest obarczone to, co można z nimi robić i jak. Ale myślę, że nikt nie chciałby widzieć ani wiedzieć o tym, że czaszka jego bliskiego spoczywa na kominku jakiegoś kolekcjonera. I nieważne, jak pięknie jest to opakowane artyzmem czy przesłaniem, ale dajcie znać, co wy myślicie o tym temacie.